Historia jest pełna wydarzeń, które wstrząsnęły ludźmi na całym świecie. Niektóre z nich były przerażające, a jeszcze inne po prostu niewiarygodne. Te wydarzenia miały ogromny wpływ na bieg historii i na zawsze zapisały się w pamięci ludzkości. W dzisiejszym filmie przedstawimy kilka historycznych faktów, o których mogłeś nie wiedzieć. Śmierć Qin Shi Huanga. Qin Shi Huang to człowiek, który zasłynął ze zjednoczenia Chin i dzięki temu stał się ich pierwszym cesarzem. Teraz prawdopodobnie znamy go nie tylko z faktu zjednoczenia, ale także z jego niesławnego grobowca, w którym mieści się legendarna terakotowa armia. Coś, co najbardziej niepokoi w jego życiorysie, to sposób, w jaki zginął. Osiągnął wiele i zawsze powtarzał, że nie chce, aby jego życie się zakończyło. Imperator kazał swoim zwolennikom znaleźć dla niego eliksir, który pozwoli mu być nieśmiertelnym. Istnieją na to dowody, ponieważ naukowcy odzyskali listy od cesarza do jego regionalnych gubernatorów, nakazujące im znalezienie czegoś, co przedłuży jego żywot. Kiedy przez dłuższy czas nie otrzymywał swojej mikstury, postanowił wypić rtęć. W czasach starożytnych było wielu ludzi, którzy uważali, że jest ona płynem leczniczym. Teraz wiemy, że jest bardzo toksyczna dla organizmu. Cesarz zmarł w wieku 39 lat w wyniku zatrucia. Śmierć Aleksandra Wielkiego. Pozostając przez chwilę przy pozytywach, Aleksander Wielki był jedną z najbardziej ikonicznych postaci w historii. To on podbił świat i pomógł stworzyć wiele architektonicznych rzeczy, z których korzystamy do dziś. Dzięki niemu Grecy nauczyli nas wielu kultur i doprowadzili do zrozumienia innych języków. Jednak nie mówi to nic o jego sprawności wojskowej. W rzeczywistości był geniuszem na polu bitwy, dzięki czemu rzadko, jeśli w ogóle, przegrywał bezpośrednią walkę. Nawet gdy czuł, że nie jest w stanie wygrać, stosował sprytne taktyki, aby zasiać strach wśród wrogów lub sprawić wrażenie, że jego siły są większe. Podobnie jak w przypadku niektórych innych postaci w historii, jego śmierć jest nieco tajemnicza. Nikt dokładnie nie potrafił stwierdzić, w jakich okolicznościach zmarł. Jednak najnowsze badania wskazują na dwie hipotezy. Po pierwsze, przyczyną mogła być choroba, która zdaniem wielu sparaliżowała go do tego stopnia, że nie był się w stanie poruszać.
Po drugie, uważa się, że mógł zostać pogrzebany żywcem. Musimy pamiętać, że w tamtych czasach medycyna nie była nawet zbliżona do tego, co mamy teraz, więc nie byłoby tak trudno oszukać kogoś, kto myśli, że osoba przestała oddychać, podczas gdy po prostu leżała nieruchomo. Taneczna plaga. W lipcu 1518 roku w Strasburgu miała miejsce niezwykła, a zarazem przerażająca epidemia znana jako taneczna plaga. Wszystko zaczęło się od kobiety imieniem Trofea, która pewnego dnia zaczęła tańczyć na ulicy i robiła to bez przerwy przez 6 dni. W ciągu tygodnia dołączyły do niej 34 osoby, a po miesiącu liczba tańczących wzrosła do około 400. Osoby te nie reagowały na muzykę ani żadne inne bodźce zewnętrzne. Wyglądali na opętanych i tańczyli bez wytchnienia, aż padali ze zmęczenia. Niektórzy z nich zmarli z powodu wycieńczenia, udaru słonecznego lub zawału serca. Do dziś nie wiadomo, co wywołało taneczną plagę. Pozostaje ona jedną z najbardziej tajemniczych epidemii w historii. Wiązanie stóp. W Chinach istnieje zwyczaj, który polega na wiązaniu stóp młodej dziewczyny specjalnymi butami, aby można było zmienić ich kształt i uczynić je piękniejszymi. W pewnym momencie posiadanie tego rodzaju wiązań było wyznacznikiem statusu kobiety. Jednak osoby, które decydowały się na taki zabieg, musiały zmierzyć się z ogromnym bólem i w późniejszym czasie niepełnosprawnością. Ta praktyka rozpoczęła się setki lat temu i nie ustała aż do XX wieku. Apokalipsa zombie w Europie. W okresie włoskiego renesansu ludzie robili różne rzeczy, aby cieszyć się oświeceniem, które zostało im dane. Dzięki temu narodziło się wiele wspaniałych, jak i okropnych rzeczy. Jedną z tych przerażających był syfilis. Co to ma wspólnego z zombie? Jedną z rzeczy, które może wyrządzić kiła, jest gnicie skóry, zwłaszcza na twarzy. Wyobraź sobie, że mijasz na ulicy wielu ludzi chorych na syfilis. Widzisz wszystkie ich rany, nawet najgłębsze, ujawniające kości. Jak zdecydowałbyś się zdefiniować tę osobę, która stoi przed tobą? Ta tak zwana apokalipsa zombie była bardzo realna, a wojna między Francją a Włochami w tym czasie tylko pogorszyła rozprzestrzenianie się syfilisu.
Damskie kostiumy kąpielowe. Historia damskich kostiumów kąpielowych jest o wiele bardziej mroczna niż myślisz. Od skromnych i zakrywających strojów z XIX wieku do odważnych i eksponujących ciało bikini z XX wieku, stroje kąpielowe przeszły długą drogę, odzwierciedlając ewolucję kobiecej emancypacji i postrzegania kobiecego ciała. Podczas gdy przez dłuższy czas zakrywały większość ciała, z każdą mijającą dekadą wprowadzano coraz więcej zmian, a stroje stawały się coraz bardziej skąpe. W dawnych czasach mężczyźni uważali, że kobiety przebywające w miejscach publicznych nie mogą być roznegliżowane. W XIX wieku damskie stroje kąpielowe były zdecydowanie skromne. Składały się z długich sukienek z bufiastymi rękawami i spódnicami, często dodatkowo obciążanych, aby nie unosiły się w wodzie. Kobiety kąpały się w specjalnych, wydzielonych strefach, a pokazywanie zbyt dużej ilości ciała było niedopuszczalne. W miarę upływu lat i zdobywania przez kobiety coraz większych praw do wyrażania siebie, bardzo restrykcyjne ograniczenia kostiumów kąpielowych ogromnie się zmieniły. Dzisiaj damskie stroje kąpielowe są dostępne w szerokiej gamie fasonów, kolorów i wzorów. Kobiety mogą wybierać spośród bikini, strojów jednoczęściowych, tankini, a nawet burkini. Stroje kąpielowe są nie tylko modnym elementem garderoby, ale również odzwierciedlają indywidualny styl i osobowość kobiety. Introligatorstwo specjalne. Książki są kluczową częścią naszego świata, nawet jeśli era cyfrowa próbuje się ich pozbyć. Są oknem, przez które możemy zajrzeć do wyimaginowanego świata, ale nie każda z nich ma do opowiedzenia przyjemną historię. Jedna z bibliotekarek, Megan Rosenblum, wie, że są książki z mrocznymi sekretami dosłownie wszytymi w okładki. W tym przypadku szuka dzieł, które zostały oprawione w ludzką skórę. Co więcej, Rosenblum uważa, że jeśli nie wiesz, że trzymasz w ręku książkę obitą skórą, mógłbyś nie odróżnić jej od innych. Takie zwyczaje nie miały miejsca w średniowieczu. Robiono to w XIX wieku, co pokazuje, że nawet nie tak odległa historia może być bardzo mroczna.
Przewidywanie katastrofy Titanica. Czy wiesz, że 14 lat przed zatonięciem Titanica pojawiła się historia, która przepowiedziała jego upadek? Jak wszyscy wiemy, Titanic został zbudowany tak, aby był niezatapialny. Jednak seria wydarzeń doprowadziła do tego, że to stwierdzenie okazało się fałszywe. Książka Upadek Tytana, napisana przez amerykańskiego pisarza Morgana Robertsona, przedstawia historię największego na świecie statku pasażerskiego i tego, jak zatonął po zderzeniu z górą lodową. Tekst ten ujrzał światło dzienne 14 lat przed właściwym wydarzeniem. Fakt, że statek w książce nazywał się Titan, a ten, który później zatonął, był Titanikiem, oraz to, że oba uderzyły w górę lodową, na pewno daje do myślenia. Czy słyszałeś wcześniej o takich zdarzeniach? Daj znać w komentarzu, a jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!